W tym roku nasze kolorowe parasolki, które zawsze były inspiracją dla wielu malarzy. Dzisiaj te ponad pięćset parasolek dedykowane jest siedemdziesięciopięcioleciu Pomorza Zachodniego i właśnie w takiej kolorystyce w tym roku te parasolki zostały zainstalowane. Życzę udanej zabawy. Wszystkiego najlepszego.
Na pewno Połczyn-Zdrój jest cudowną wizytówką i wspaniałą promocją naszego regionu w całej Polsce. Takiej uliczki pięknej, parasolkowej nie ma w całej Polsce, więc na pewno możecie Państwo być z tego dumni, ponieważ ja również jestem bardzo dumna, patrząc na liczbę wyświetleń i wielkiego zainteresowania, jaką właśnie jest ta magiczna uliczka.
Cieszę się, że ja reprezentując mieszkańców miasta, mieszkańców regionu, mogę teraz w samorządzie województwa współdecydować o tym, jak rozwija się nasz region. Życzę wszystkim Państwu, aby ten piękny uśmiech nigdy z Państwa twarzy nie schodził i żeby korony pospadały wszystkim z głów, żaden wirus się nas nie imał i tylko w zdrowiu, w szczęściu i w pomyślności, żebyśmy mogli spędzać i dzisiejszy dzień, i wszystkie kolejne.
Brawa, brawa, oklaski, dziękujemy bardzo. Możemy uroczyście otworzyć tą naszą wspaniałą ulicę.